Hejka kochani, z tej strony Nadia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak już pewnie wiecie, będzie on dotyczył wrotek oraz mojej jazdy na wrotkach. Podzieliłam ten film na dwie części. Film, który właśnie oglądacie, to jest pierwsza część, w której odpowiem na Wasze pytania, które zadaliście mi odnośnie wrotek, jazdy na wrotkach. Wybrałam kilka według mnie najciekawszych. A w drugiej części pokażę Wam podstawy jazdy na wrotkach oraz podstawy jazdy figurowej. I jeśli Wam się to spodoba, to co jakiś czas właśnie będę nagrywać, jak się nauczę już jakichś skoków, obrotów, bo jestem właśnie w trakcie nauki. I wtedy właśnie Wam pokażę fajne i proste sposoby, jak się szybko ich nauczyć. A więc zacznijmy. Pytanie numer jeden. Z jakiej firmy masz wrotki i czy polecasz? Ja mam wrotki z firmy oxelo i tak, polecam. Czy nagram jakiś poradnik? Tak, jak już powiedziałam na początku, podzieliłam właśnie na dwie części ten film i to jest pierwsza, a w drugiej części właśnie będzie, o tak można powiedzieć, poradnik jak odnośnie jazdy na wrotkach. Skąd mam kask? To jest taki mój kask, on jest taki matowy. Tu ma taki wzorek kolorowy, bo uwielbiam po prostu, jak jest masa kolorów, a nie tylko czarny. Więc kupiłam taki kask i też właśnie jest z firmy oxelo i też bardzo polecam. Ile uczyłaś się jeździć na wrotkach? To zależy, czy chodzi o utrzymanie równowagi, czy właśnie o różne skoki, bo ja powiem Wam tak, bo kolejne pytanie właśnie jest, czy lepiej siedzieć na wrotkach, czy na rolkach i czy jest duża różnica. Więc ja Wam powiem, że jest. Ja na rolkach od bardzo dawna jeżdżę. Jak kupiłam wrotki, to myślałam, że będzie na nich łatwiej, ale to jest całkiem inaczej i po prostu co innego. Ale osobiście właśnie bardziej podoba mi się jazda na wrotkach. Ale rolki też lubię. I odpowiadając właśnie na to pytanie, ile się uczyłam jeździć na wrotkach, to jak już je pierwszy raz założyłam, to już w sumie mogłam jechać sama, ale wiecie, lepiej jak właśnie na początku ktoś obok Was jeździ, albo idzie po prostu, bo na początku trzeba złapać tę równowagę, a to za pierwszą jazdą nie da rady, to trzeba po prostu kilka jazd, aż w końcu będziecie już pewnie jechać wtedy do przodu. I ostatnie pytanie, o czym mam pamiętać, zanim kupię wrotki, bo mam zamiar kupić. Więc tak, zanim kupicie wrotki, to musicie pamiętać i pomyśleć, czy chcecie wrotki do jazdy figurowej, bo jest bardzo dużo rodzajów wrotek. Więc musicie właśnie poczytać najpierw i znaleźć wrotki, które będą dla Was odpowiednie. Więc tak, ja moje wrotki kupiłam w Decathlonie, ale przez stronę internetową i właśnie Wam powiem dlaczego. Jak, gdy pojechałam do Decathlonu, pojechałam po to, żeby właśnie je przymierzyć i zobaczyć, jaki rozmiar będzie mi odpowiadał, bo to trochę inaczej niż jak macie buty. Więc lepiej właśnie zanim zamówicie, to przymierzycie. Bo jednak wiecie, jak mogą wyglądać wrotki w Decathlonie. W sensie chodzi mi o to, że po prostu dużo osób właśnie przymierza i jak zamówicie przez internet, to będziecie jednak już mieli wybrany rozmiar i będziecie mieli nowe, których właśnie jeszcze nikt nie nosił i będą czyściutkie i Ale pamiętajcie, przynajmniej jak macie blisko Decathlon, to radzę Wam pojechać i przymierzyć. W Decathlonie właśnie jest firma Oxelo, więc właśnie bardzo polecam Wam. Dużo osób właśnie wiem, że je ma i też polecają i ja również Wam polecam bardzo z tej firmy wrotki. I jeszcze pytaliście, czy pokażę Wam te wrotki z bliska, bo widzieliście tak chyba tylko na TikToku albo na Instagramie i właśnie jeszcze Was też tam bardzo serdecznie zapraszam. Jeśli byście kupowali wrotki z tej firmy, co ja mam, to znajdziecie tam cztery kolory. Pierwsze to będą całe białe, drugie macie kółka i sznurówki mają białe, a tutaj są całe w takim kolorze, jak ja mam sznurówki, taki pudrowy róż. Znajdziecie również całe czarne wrotki i takie, co ja mam. Właśnie byłam ciekawa też, jak one będą wyglądały na żywo, bo i jestem bardzo zadowolona, bo na żywo są jeszcze piękniejsze. A więc dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby być na bieżąco. Czerwony przycisk. Dajcie znać, jak Wam się film podobał i czy chcecie takich więcej. A teraz właśnie jest odpowiednia pora na jazdę na wrotkach, rolkach, rowerze albo wychodzeniu na dwór, bo każdy chyba widzi, jaka jest pogoda za oknem, jest bardzo ładnie. Więc właśnie też lecę na dwór. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!